Władze Nowego Targu pracują nad projektem przebudowy ulicy Partyzantów. Oprócz nowej nawierzchni część drogi zostanie gruntownie przebudowana, co ma poprawić zarówno komfort jazdy, jak i bezpieczeństwo mieszkańców. Jak zapowiadają urzędnicy, inwestycja jest na etapie przygotowań.
Do realizacji jeszcze jakaś daleka droga, bo dopiero jest prezentowany, to co dzisiaj jest, to jest prezentowany zarys drogowy, jeżeli chodzi, no bo wiadomo, że musimy zaingerować też i w grunty prywatne, więc trzeba pokazać przede wszystkim to, co projektant narysował, ile komu tam trzeba będzie ewentualnie zabrać z własności, żeby tą drogę poszerzyć. Jest problem tutaj, wiadomo, że tego poszerzenia nie uda się uzyskać na początkowym fragmencie, tam gdzie są te stare, powiedzmy, budownictwo, jeszcze pierwsze budynki na Partyzantów, bo tam jest ciasno, no ale już potem w tym dalszym odcinku jest już większa przestrzeń, bo tym bardziej, że tam plan miejscowy był uchwalony i wskazywał pas drogowy, więc ci, którzy budowali później domy, na pewno musieli się już odsunąć od tego pasa zarezerwowanego, więc no tutaj na pewno będzie to koordynowane, ale kiedy będzie wykonywane, to też tutaj będzie zależało od pieniędzy i na kanalizację, i na drogę.